Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Przepraszam, ale trochę mam głos taki dziwny, bo troszkę się źle czuję, jestem chory, ale postanowiłem nagrać dzisiejszą Republikę. Właściwie bo tylko jeden temat, to jak to zwykle bywa. Proszę Państwa, wczoraj te drony nad Belwederem. Złapano dwóch Białorusinów i tak dalej, i tak dalej. I Republika mówi o tym, że to prowokacja, nie prowokacja, jakieś tam różne cuda, że to rząd Tuska chce pokazać, jakich Rosjanie niszczą, takie różne rzeczy. Proszę Państwa, to nie do końca jest prawda. To jest też testowanie służb. To jest możliwe, żeby te drony były nad Belwederem i teraz wam powiem, jak te drony puścić. Podstawić można dwóch Białorusinów, których się najprawdopodobniej deportuje. Wielki problem. Oni... Tam jest zakaz lotów, to jest grzywna, nie wiem, czy jakiś wyrok dostaną, czy coś. Zresztą w tych służbach wszystko możliwe. Jak dostaną wyrok w Polsce, to zostaną na dłużej, więc jak coś się zacznie, będą zawsze ludzie w środku. Ale proszę zobaczyć, gdzie to jest. Kto zna Warszawę? Jest ambasada rosyjska. Postawiona zresztą, zbudowana przez nich. Tak naprawdę nikt nie wie, co tam jest w tej ambasadzie. Są materiały z UOP, Urzędu Ochrony Państwa, które ewidentnie mówią, że tam są bardzo dziwne rzeczy, dziwne urządzenia. Już będąc na emeryturze, wróciłem do takiego czegoś, co szukałem z jednym ze swoich oficerów w latach 90., a więc tunel. W Parku Morskie Oko jest coś takiego jak, ktoś wie jak z Warszawa, to wie jak to wygląda. Jest taka studzienka, która jest bardzo dziwną studzienką, myśmy puścili tam kamerę. W pewnym momencie jest to jakby zaślepione, ale od wewnątrz sugerującą, że tam jest jakiś tunel prowadzący gdzieś w dół. Jest gdzieś ten film jeszcze w internecie, bo to już ja robiłem to jeszcze jako SWT TV. No i tam okazało się, że to w 94 roku znaleźliśmy w ogóle tą tunel i teraz powiem, co się okazało. Okazało się, że w ogóle ciężko jest znaleźć w Warszawie jakieś plany tego terenu, co jest tak naprawdę pod ziemią. No są tam plany rur i tak dalej, ale to nie wszystko. Tej studzienki w ogóle nie ma na żadnych planach. Wtedy w 2018 roku zadzwoniliśmy do ambasady rosyjskiej. Taka nasza znajoma, która z nami to robiła, zadzwoniła do ambasady rosyjskiej, rozmawiała z sekretarką, to zostało nagrane. No i sekretarka ambasady, jak usłyszała, to powiedziała, nie, nie, to ja muszę zapytać szefa bezpieczeństwa, ale ewidentnie zasugerowała, że takie tunele są. Dlaczego to mówię?
Dlatego, że jeżeli już mówicie o tym zabezpieczeniu ambasady, zabezpieczeniu tych budynków rządowych, to od wielu lat mówiliśmy również jako UOP, że trzeba to wszystko przenieść. Nie da się przenieść ambasady rosyjskiej, ale trzeba to wszystko przenieść. Tam kiedyś była naprzeciwko ambasada NRD, różne inne historie tam się działy, jest Bobrowiecka, w zasięgu mniej więcej, chociaż to trochę niżej, ale to jest, też tam się różne rzeczy dzieją. I z ambasady rosyjskiej można dokładnie monitorować wszystko, co się dzieje w Belwederze. Co się dzieje, ale co się dzieje również w budynkach należących na Parkowej, należących do wojska, których tam była część sztabu generalnego. Tam urzędował również przez trochę, urzędował Antoni Macierewicz. Myśmy zwracali uwagę wtedy, jak Antoni Macierewicz w 2006 roku został tym swoim i likwidował WSI, to część rzeczy, które się działy, część również przesłuchań oficerów WSI, bo oni to przesłuchiwali, by odbywała się właśnie w tym terenie, bezpośrednio zresztą sąsiadującym, parkan w parkan, z ambasadą rosyjską. Część materiałów tam przeniesiono, z tego co wiem, bo to blisko było do Belwederu. Oczywiście, że tak przechodzicie przez jezdnię po tych pasach i już jest praktycznie w Belwederze. Ale Rosjanie mają tam kilka budynków. Nie upuszczaliśmy tam drona, chociaż usiłowaliśmy puścić drona, ale nie bezpośrednio nad ambasadę rosyjską, a bo wtedy jeszcze nie było zakazu lotów tam nad tymi już miejscami, to wprowadzono troszkę później ten zakaz lotów. No ale i tyle, co nam się udało sfotografować, to że tam są jakieś budynki dziwne po prostu. Nie wiem, czy ktoś to monitoruje, czy nie monitoruje, ale jeśli mówicie tutaj o jakiejś prowokacji, o jakichś różnych rzeczach, to powiedzcie również o tym. Ponieważ minister Antoni Macierewicz bardzo się sprzeciwił temu. Ten dron mógł zostać wypuszczony również z ambasady rosyjskiej, z jej terenu. I to jest odpowiedź, dlaczego ktoś potrafił, bo to też puszczanie drona, to trzeba go ustawić, trzeba po prostu, to nie jest takie proste. No nie jest takie proste. Zasięg tego drona, no nie sądzę, żeby to był większy zasięg niż około kilometra, więc to by mniej więcej tak było, bo tam jest jakieś 500-600 metrów. Można tam ustawić na terenie ambasady rosyjskiej, na jednym z dachów różnych budynków dziwnych, które tam są. I proszę Państwa, i puścić. Puścić po prostu i nikt tego nie będzie widział, nie sfotografuje nawet, ponieważ Rosjanie mają własną ochronę i Rosjanie mają również tam swoje maski, jak zakładają te elektroniczne. I o tym wiadomo. A to, że wykorzystują Białorusinów, to wiadomo było od dawna. Otóż, proszę Państwa, tak się składa, że również składaliśmy, że regularnie koło godziny 16:30 kwadrat piękna, między 16:30 a 17:30, kwadrat piękna Tak, piękna, mokotowska, Aleje, Plac Trzech Krzyży, Aleje Ujazdowskie. Objeżdżał trzykrotnie, objeżdżał taki busik z rejestracją ambasady białoruskiej. Po co to objeżdża? O tej porze mniej więcej Amerykanie, bo tam mają ambasadę, mają sesję, po prostu swoją również sesję nadawania. A więc prawdopodobnie skanował te budynki ambasady amerykańskiej. Tam obok jest jeszcze szwajcarska i jeszcze jest litewska. Po drodze tak jak się patrzy, zdaje się, dokładnie już nie pamiętam, co tam jeszcze jest. I objeżdżał. To zgłaszaliśmy Amerykanom, Amerykanie robili i puściliśmy raz za tymi Białorusinami. No wiadomo co. No i okazało się, że ten busik wjeżdża bezpośrednio do ambasady rosyjskiej, a nie do białoruskiej. Także akurat to, czy rejestracja jest białoruska, czy nie, to absolutnie nie ma żadnego znaczenia. Tym bardziej, że Rosjanie, co też zresztą było udowodnione przez UOP, mogą sobie kupić, bądź kupują jakie chcą te rejestracje, gdzie chcą, na jakąkolwiek placówkę. Łącznie z w dwóch czy trzech przypadkach mieli wszystkie dokumenty właściwie wystawione legalnie przez kogoś, znaczy już nieważne co dalej się działo, przez kogoś na samochód na całkowicie polskiej rejestracji, zarejestrowanej na Polaka, ale on był kupiony przez Rosjan i przez ich ambasadę zresztą, żeby było śpieszniej. Więc to nic nie znaczy. Nic nie znaczy, żeście złapali dwóch Białorusinów, bo po prostu Rosjanie, moim skromnym zdaniem, chcieli sprawdzić, jaka będzie reakcja nad tak ważnymi budynkami, jak to Parkowa i tak dalej. Ale bardziej ich interesowały budynki wojskowe, moim zdaniem, niż tylko Belweder. Tym bardziej, że proszę zobaczyć również termin, kiedy to było. W tym czasie w Belwederze nie było, ponieważ Karol Nawrocki był w Niemczech, nie było nikogo. A więc musieli to sprawdzić. Sprawdzić w jaki sposób, a bardziej ich interesowały te budynki wojskowe, moim zdaniem, które są mniej więcej naprzeciwko. No może jeszcze na Parkowej coś spało, ktoś spał i coś tam się działo, jakieś spotkanie, tego nie wiemy. To, czy Służba Ochrony Państwa to zauważyła, zauważyła. Więc szybko zareagowała, ale nie była w stanie i nie będzie w stanie. I tu będę bronił bez względu na to, kto będzie tą służbą pracował, to w tej służbie pracował i kto będzie nimi rządził, to i tak będę bronił, bo nie jest w stanie fizycznie zareagować na terenie ambasady rosyjskiej. I to trzeba wszystko powiedzieć, a nie od razu walić, że to wina Tuska, że to jakaś tuskowa prowokacja i tak dalej, i tak dalej, bo to jest, proszę Państwa, totalna bzdura. Totalna bzdura. Tak jak z dronami. Jest to swoiste testowanie, może robienie mapy. Poza tym ciekawe jest, bo ten dron musiał coś filmować, więc ciekaw jestem, gdzie, czy ustalono, bo teoretycznie można, gdzie szła transmisja z drona.
Poza oczywiście tymi Białorusinami, którzy pewnie by mieli przy sobie te narzędzia operatorskie, gdzie jeszcze szła transmisja z drona, bo to jest ciekawe. Bo robi się mapy, robi się współrzędne, dokładne, jeśli chodzi o cele po prostu. W ten sposób się namierza w różnych punktach miasta tego typu budynki. Ja pamiętam, że jak pracowałem dla PWPW, też były problemy z dronami, no i tam załatwiono zakaz lotów w ogóle nad tym dronowym, ale ustawiliśmy kamery tak, żeby to widzieć wcześniej. To było w tym planie bezpieczeństwa. Jest jeszcze kilka obiektów w Warszawie, przy których też bym strasznie uważał na to. Jeden jest zresztą w miejscu, w którym bardzo łatwo również puścić drona, puścić dron do filmowania ze względu na zarówno rzeźbę terenu, jak i później bardzo trudne podejście do operatora. No ale to już zupełnie inna sprawa. To już zupełnie inna sprawa. I musimy mieć pełną świadomość, że tego typu rzeczy będą się działy. Moim zdaniem oni badają reakcje i tworzą mapy. I to nie, i tworzą mapy współrzędne celów ewentualnych i tak dalej. I to jest najważniejsze w tym całym sytuacji, a nie jakichś dwóch Białorusinów, którzy prawdopodobnie są po prostu tylko figurantami i tylko przeznaczeni do tego, a za pieniądze. No co, zamkną ich, aresztują, posiedzą 3 miesiące, nikt im nikt krzywdy nie zrobi, nic nie powiedzą, wrócą sobie na Białoruś i będą mieli pełne wynagrodzenie. Taka to praca, proszę Państwa, niestety. I tak to wygląda. Dobra, tu jest tak, przepadły pieniądze z KPO dla kultury. No nie chcę się o tym wypowiadać, bo wiem mało na ten temat, ale proszę Państwa, zdaje się, że pieniądze na kulturę przepadały bardzo mocno zawsze, również za czasów waszych rządów, więc może powiedzmy, że kultura w Polsce jest niedofinansowana. Dziękuję Państwu, no i cóż. Do zobaczenia, może jutro. Cześć.